Tradycyjnie już na początku czerwca Chojnów obchodzi swoje święto, a my również tradycyjnie zaglądamy do miasta Chojnowa przed tym świętowaniem, po to, żeby zarówno mieszkańców Chojnowa, jak i mieszkańców okolic zaprosić na to wspólne świętowanie. Przy naszym mikrofonie gospodarz miasta, burmistrz Jan Serkies. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie i gorąco. Rzeczywiście w tym roku to już czternasty Festiwal Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego, na który bardzo gorąco i serdecznie wszystkich mieszkańców, gości z regionu zapraszam do Chojnowa. Będzie się bardzo wiele działo, począwszy od tradycyjnego korowodu, który rozpocznie ten Festiwal Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego, mnóstwo kramów, jak i również wiele innych atrakcji, które czekają na gości.
Jak zwykle Chojnów udostępnia dużą scenę swoim mieszkańcom po to, żeby mogli zaprezentować swoją twórczość, nie tylko rękodzieło artystyczne, ale na scenie zarówno taniec, jak i piosenka to wyjątkowa okazja dla mieszkańców Chojnowa, tych artystów, aby mogli się na dużej scenie zaprezentować.
Jest to już tradycją, kiedy w pierwszym dniu na dużej scenie prezentują się chojnowskie zespoły taneczne, zespoły muzyczne, soliści. Pokazujemy wtedy, jest to taki przegląd naszej twórczości kulturalnej w mieście, jak i również w drugim dniu, który też jest poświęcony takiej twórczości, a w tym roku jest to jak gdyby szczególny czas, ponieważ szkoła podstawowa numer cztery obchodzi trzydziestolecie swojej działalności. Zaprezentuje się z bardzo ciekawym programem artystycznym.
A skoro mówimy o jubileuszach, no to dzień wcześniej, w sobotę, dwudziesta Bambiniada, na którą też serdecznie i gorąco zapraszamy. Ale Dni Chojnowa to także koncerty i tutaj mamy y, olbrzymi przekrój. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Zawsze staramy się zachęcić wszystkich i znaleźć coś dla każdego ciekawego, począwszy od muzyki rockowej, poprzez gwiazdę tegorocznych Dni Chojnowa, panią Halinę Młynkową, również muzyka disco polo, jak i również gwiazda z Wysp Brytyjskich.
Serdecznie i gorąco zapraszamy do Chojnowa w sobotę i niedzielę czwartego i piątego czerwca. Tradycyjnie będziemy tam ze swoim plusowym mikrofonem, będziemy z kamerą, będziemy chwalili się tym, co się w Chojnowie dzieje i będziemy zapraszać. Ale y, Dniom Chojnowa y, towarzyszy też wiele różnego rodzaju przedsięwzięć sportowych y, i kulturalnych, no jak chociażby turnieje wędkarskie, brydża, tenisa ziemnego, ale pochwalmy się, że pierwszego czerwca w Dzień Dziecka y, Chojnów zdobył wyjątkową nagrodę, bo pobił rekord Polski.
Tak, z inicjatywy jed-, z jednej z mieszkanek naszego miasta, gimnazjum numer dwa, jak również inne szkoły, bił rekord w, w tańcu który nazywa się Belgijka i taki rekord został ustanowiony w Chojnowie w szczególnym dniu, bo właśnie w Dniu Dziecka.
Serdecznie i gorąco gratulujemy pobicia rekordu, natomiast wszystkich, którzy nas słuchają, gorąco zapraszamy na Dni Chojnowa.
Jeszcze raz gorąco i serdecznie zapraszam wszystkich na Dni Chojnowa.